Witam Państwa serdecznie na dzisiejszym webinarium. Tradycyjnie proszę o potwierdzanie, jak nas słychać, jak nas widać, abyśmy mogli ewentualnie coś poprawić i pisanie swoich uwag na ogólnym czacie. Dziś ze mną jest Arsen Nowak, który opowie o najczęstszych błędach, które popełniają nasi użytkownicy w naszym systemie. Arsen na co dzień zajmuje się rozwiązywaniem problemów, jakie nasi użytkownicy, nasi klienci na co dzień w sumie borykają się, pracując w naszym systemie, używając naszych interfejsów do pozycjonowania i ogólnie po prostu uzyskując jak najlepsze efekty. Widzę, że łączność jest ok, widzę też pierwsze odpowiedzi, tak więc przekazuję głos Arsenowi.
Dziękuję, Mirosławie. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat najczęściej popełnianych błędów przez pozycjonerów. Jest to bardzo ważne, gdyż my zawsze oczywiście poprzez tutaj zakładkę pomoc, poprzez maila można do nas wysyłać zapytania na temat tego, jak prawidłowo pozycjonować, jak nie popełniać błędów, ale większość osób na początku robi, a później się pyta i to jest według mnie nieprawidłowe. Dlatego dzisiaj opowiadam o najbardziej e, często dokonywanych błędach i pierwsze, z czego zaczniemy, to są najczęściej powtarzane błędy przez pozycjonerów, konsekwencje popełnionych błędów, a także jak unikać typowych błędów, a także będzie sesja, gdzie można zadać swoje pytania w czacie. Zapraszam także do czatu i już można wysłać do nas pierwsze pytania. Tak, zaczynamy. E, ogólnie e, to będzie tak, o teraz slajd się zmienił i tutaj e, będziemy mówić o optymalizacji. Optymalizacja jest bardzo ważna podczas pozycjonowania. Pierwsze, co robimy, dodajemy frazy kluczowe, dobieramy docelowe podstrony i badamy optymalizację za pomocą naszego narzędzia rekomendacji. Jest to narzędzie bezpłatne, dostępne u nas w systemie. Instrukcje, wideo szkolenia na temat tego narzędzia u nas są dostępne. Tutaj na slajdzie widać U R L do szkolenia. Dlaczego jest ważna optymalizacja? Poprzez optymalizację, po pierwsze, można kilkakrotnie zwiększyć efektywność pozycjonowania, zmniejszyć ilość linków, ponieważ jeśli optymalizujemy, jest dokładna przeprowadzona optymalizacja, potrzebnych, potrzebnych jest tak naprawdę mniej linków niż by się wydawało, ponieważ z naszych statystyk wynika, że osoby, które optymalizują e, strony docelowe do fraz kluczowych, e, zawsze mają tych linków mniej niż te osoby, które e, w ogóle nie zwracają na to uwagi. Także rekomenduję dokonywać optymalizacji.
Za pomocą także narzędzia rekomendacji można sprawdzić stopień optymalizacji strony do, do, cel, do frazy kluczowej, ponieważ jak tutaj widać na slajdzie, e, mamy tabelę, e, gdzie, jest, gdzie są widoczne alerty. Tam, gdzie są czerwone wykrzykniki, to znaczy, że coś jest nie w porządku. Można zawsze kliknąć na taki wykrzyknik, alert i pojawia się chmur, chmurka z odpowiedzią, z podpowiedzią, gdzie widać dokładnie, co trzeba zmienić w treści i w kodzie strony, czyli zazwyczaj najważniejsze rzeczy to jest title, metaznaczniki title, description i nagłówek H jeden. Tam musi być słowo kluczowe i w samej treści też powinno być słowo kluczowe, które pozycjonujemy. Jednak w treści powinno być e, słowo kluczowe powtarzane dwa razy, nie więcej. E, Także polecamy wykorzystywać e, odmiany słów i synonimy w treści, które są podobne do e, frazy kluczowej, którą pozycjonujemy. Jeśli chodzi o następne narzędzie, które też jest bezpłatne, dostępne w systemie SeoPilot, jest to S E O Checklista. S E O Checklista służy do e, przeprowadzenia kompleksowego audytu S E O pozycjonowanej strony. Dzięki temu narzędziu można też, e, po pierwsze, e, kilkakrotnie e, zwiększyć skuteczność pozycjonowania, zrozumieć słabe i mocne strony swojej domeny, którą będziemy pozycjonować i krok po kroku za pomocą tego narzędzia jest też oczywiście szkolenie wideo, jak skorzystać z tego narzędzia i krok po kroku dokonu-, dokonujemy audytu, e, swojej podstrony i analizujemy przede wszystkim frazy kluczowe, treść, strukturę serwisu, e, i także inne parametry, na przykład aktywność w, w sieciach socjalnych i inne parametry, które są powiązane z wynikami, które wpływają na wyniki organiczne w Google kropka P L. Także bardzo polecam, to narzędzie jest bardzo przydatne. Jeszcze kilka słów o audycie S E O. Za pomocą audytu S E O można po pierwsze zwiększyć ilość ruchu na swojej stronie, zwiększyć konwersję sprzedażową, wszystkie te elementy strony, które przeszkadzają w prawidłowości działaniu strony, można wyeliminować w bardzo łatwy sposób, ponieważ u nas krok po kroku pokazujemy, są wskazówki, jak e, poprawić swoje błędy związane e, z czy optymalizacją, czy to błędy techniczne związane z kodem. To wszystko możecie znaleźć w audycie S E O. I oczywiście to zwiększa skuteczność i efektywność pozycjonowania. E, Następne to będzie Nie rekomendujemy, to jest kierowanie, czyli kierowanie wszystkich linków pozycjonujących na stronę główną albo na jedną wybraną podstronę. To jest błąd, kierowanie tych wszystkich linków na jedną podstronę, ponieważ rekomendujemy pozycjonować większość podstron, czyli rozkładać wartość linków pomiędzy zaindekso-, zaindeksowanymi stronami, ponieważ bardzo ważne jest przekierowywać moc pomiędzy swoimi stronami, czyli linkowanie wewnętrzne. Szczegółowe informacje na temat wewnętrznego linkowania możecie znaleźć u nas, jest artykuł w S E O Kurierze Podstawy skutecznego linkowania wewnętrznego. Bardzo polecam. Ten artykuł jest w dziale S E O Kurier. Następnym błędem to są błędnie wybrane słowa kluczowe, czyli na przykład są wybierane słowa kluczowe, które nie pasują do konkretnej podstrony, tak? Czyli pozycjoner wybiera słowo kluczowe i ono nie pasuje do tej podstrony, więc w taki, w taki sposób jest błąd podczas pozycjonowania, ponieważ trzeba zawsze wybierać podstrony, które pasują do frazy kluczowej. Trzeba zawsze wybierać relevantne frazy i słowa kluczowe. Po, po pierwsze, podczas rozpoczęcia pozycjonowania zawsze rekomendujemy wybierać frazy nisko i średnio konkurencyjne, zacząć od tych fraz. I takie frazy właśnie można pozycjono-, pozycjonować w trybie długi ogon. W tym trybie jest to tryb zautomatyzowany i w tym trybie bardzo łatwo można wprowadzić takie frazy do top dziesięć, ponieważ one są nisko konkurencyjne, więc szybko wchodzą do topu, też nie wypadają z topu i co najważniejsze, to są dokładne zapytania, czyli generują sprzedaż i zwiększają konwersję sprzedażową. Następne, na co trzeba zwrócić uwagę podczas wybierania fraz kluczowych, mamy taką unikalną usługę. W innych serwisach jest to płatna usługa, frazy bliskie top dziesięć. Za pomocą tej funkcji można wybrać frazy czy słowa kluczowe, które są tu i teraz bliskie top dziesięć odnośnie strony pozycjonera. Więc w taki sposób też można szybko wprowadzić takiego typu frazy kluczowe do topu. Wysokokonkurencyjne frazy kluczowe, te popularne, rekomendujemy e, zacząć pozycjonować dopiero po dwóch, trzech miesiącach, kiedy już frazy średnio i niskokonkurencyjne są już w topie. Przypominam, że jeśli pozycjonujemy większość relevantnych fraz kluczowych, które pasują dla naszej strony, pozycje zawsze wpływają na siebie, w związku z czym widoczność w wyszukiwarce tylko się zwiększa. Dlatego zawsze rekomendujemy dobrać wszystkie relevantne frazy kluczowe i stopniowo je uruchamiać w zależności od konkurencyjności. Przy czym jeśli chodzi o jakie tryby wybrać, tak? Ja polecam dodać po każdej frazie do każdego trybu. Czyli w taki sposób można zrozumieć, jaki tryb jest najbardziej komfortowy w pracy dla pozycjonera. Oczywiście mamy instrukcje wideo, z których można skorzystać podczas konfiguracji kampanii reklamowej. Także mamy szkolenia wideo na temat tych strategii, jak wykorzystać te tryby, w jakich strategiach, w jaki sposób, dla jakich fraz. Także mamy S E O Kurier, gdzie są branżowe artykuły na ten temat i słownik S E O oczywiście. Za pomocą słownika S E O możecie zawsze zobaczyć te terminy, które są dla początkujących pozycjonerów. Na początku oczywiście one są niejasne, ale cała informacja i my jako konsultanci zawsze jesteśmy w stanie pomóc i wysłać, czy to drogą mailową, czy poprzez zakładkę Pomoc w systemie SeoPilot, informacje na temat pytań, które na co dzień powiedzmy wprowadzają albo w błąd, albo w niewiedzę naszych pozycjonerów. Jeszcze chciałbym dodać odnośnie prawidłowego wyboru fraz kluczowych. Mamy w S E O Kurierze wybór fraz kluczowych, artykuł bardzo ciekawy, w jaki sposób tam jest i wizualnie wszystko pokazane, wytłumaczone, a także mamy niezbędne narzędzia dla pozycjonera, też artykuł w S E O Kurierze, który, który polecam, jest na slajdzie, linki są widoczne, też można od razu sobie zobaczyć, przeczytać. Następny temat będzie poświęcony trybom pozycjonowania. Czasami pozycjonerzy wybierają nieprawidłowe tryby. Z czym to jest związane? Po pierwsze z tym, że większość pozycjonerów nie, nie zwraca uwagi na instrukcje, czy też nie ogląda naszych szkoleń, ponieważ my zawsze rekomendujemy, jeśli czegoś nie wiemy, lepiej od razu zobaczyć instrukcję wideo albo klasyczne instrukcje, zobaczyć F A Q, albo napisać do nas i wtedy otrzymacie konkretną odpowiedź, jak prawidłowo zacząć konfigurowanie kampanii reklamowej, tak? Wszystkie te ustawienia nasz specjalista opowie, jak dokładnie to wszystko zrobić, tak? Chodzi o to, że większość pozycjonerów, na przykład dla niskokonkurencyjnych fraz kluczowych, wybiera tryb długi, e, przepraszam, wybiera tryb automatyczny, tak? W trybie automatycznym e, to jest tryb dla osób początkujących, ale my zawsze rekomendujemy ten tryb e, wykorzystywać e, w celu pozycjonowania fraz wysokokonkurencyjnych, tych bardziej popularnych. E, tryb automatyczny polecamy w pozycjonowaniu fraz wysokokonkurencyjnych. Frazy nisko- i średnio konkurencyjne polecam pozycjonować w trybie długi ogon. To są tryby zautomatyzowane i dla osób początkujących to jest najbardziej prawidłowe podejście, ponieważ wystarczy dodać frazę kluczową i uruchomić pozycjonowanie. Jeśli chodzi o inne tryby typu długi, typu tryb Twój budżet, tryb półautomatyczny czy tryb ręczny, polecam dla, dla bardziej osób doświadczonych.
Ponieważ na przykład w trybie ręcznym jest taka strategia dwa w jednym, czyli można wybrać strony wydawców, które generują ruch z linków, które są zdobywane właśnie na takich stronach, ponieważ w trybie ręcznym można po pierwsze zobaczyć stronę wydawcy, zobaczyć S E O parametry i dopiero później zdobywać link na takiej stronie. W związku z czym poprzez filtr Alexy, poprzez poziom strony, tutaj wybieramy stronę główną i poprzez filtr tematyki możemy wybrać właśnie linki z ruchem i dzięki temu, że nasz boks reklamowy, w którym znajduje się link, jest rozmieszczony na stronie wydawcy albo w nagłówku, albo w sidebarze, w związku z czym też mogą być kliknięcia i przejścia, jeśli oczywiście zweryfikujemy, że taka strona jest z ruchem. Następnym błędem jest agresywne pozycjonowanie młodych stron. Jeśli mamy nową domenę, możemy to sprawdzić w serwisie Whois. Jeśli to jest nowa domena, przede wszystkim rekomendujemy zacząć od fraz średnio i nisko konkurencyjnych. Czyli pierwsze trzy miesiące rekomendujemy pozycjonować w trybie długi ogon albo w trybie ręcznym takiego typu frazy kluczowe. Ponieważ kiedy strona jest młoda, nie wolno na nią kierować dużej ilości linków, tak? Trzeba robić to regularnie, ale stopniowo. Dlatego tutaj rekomendujemy tryb długi ogon albo w trybie ręcznym pojedynczo możemy kupować linki. Dlatego naj, najlepiej przede wszystkim też dokonywać optymalizacji za pomocą naszego narzędzia rekomendacji i za pomocą e, checklisty możemy sprawdzić stopień optymalizacji e, strony, którą będziemy pozycjonować. Tak? Jeśli widzimy, że strona jest już e, dokładnie zoptymalizowana do wybranych fraz kluczowych, e, możemy rozpocząć już zdobywanie linków za pomocą trybu długiego ogona albo trybu ręcznego. Rekomendujemy także kierować linki na różne podstrony, szczególnie jeśli to jest sklep internetowy. Rekomenduję kierować na podstrony towarów i usług, ponieważ e, jeśli kierujemy tylko na jedną podstronę, to na przykład na stronę główną, tak, to wtedy nie będziemy mieli odpowiednich efektów. I właśnie w, w trybie długi ogon i dla młodych stron, szczególnie dla sklepów in-, internetowych i rozbudowanych portali, trzeba kierować frazy kluczowe. My rekomendujemy dwie, trzy frazy kierować na jedną podstronę, konkretną podstronę towaru lub usługi, ponieważ tylko w taki sposób można odnieść sukces.
Oczywiście pierwsze rezultaty są widoczne po pierwszym miesiącu, ale już fraza może być w topie po dwóch, trzech miesiącach. Jeśli oczywiście zachowujemy ciągłość w pozycjonowaniu, dokonujemy optymalizacji i dobieramy relevantne frazy kluczowe do docelowych podstron. Następny błąd to są niesprawdzone przez system, to są niesprawdzone przez pozycjonerów teksty okołolinkowe. System u nas podczas dodawania fraz kluczowych generuje automatycznie czterdzieści tekstów okołolinkowych. Te teksty okołolinkowe są automatycznie przez, e, generowane przez roboty, dlatego zawsze rekomendujemy je sprawdzać i edytować. Mamy także usługę. E, poprzez dodatkowe usługi można zamówić usługę i doboru fraz kluczowych przez naszego specjalistę, a także można zamówić napisanie prawidłowych tekstów okołolinkowych w celu zwiększenia efektywności pozycjonowania. Jeśli chodzi o wszystkie instrukcje dotyczące jak zamówić, one są dostępne pod szkoleniem. Wszystkie te linki, o których mówimy, zawsze będą dostępne pod szkoleniem i także w rozdziale webinary. Czyli jakiego typu mogą być teksty okołolinkowe? My rekomendujemy tworzyć teksty okołolinkowe brandowe, czyli w przypadku SEOpilota to będzie SeoPilot, tak? Czyli nazwa brandu. Teraz większość osób poprzez na przykład system analityczny Ahrefs możecie sprawdzić, że możecie sprawdzić u konkurencji właśnie profil linkowy konkurencji, że tam najwięcej właśnie jest ankorów brandowych i my też rekomendujemy wykorzystywać właśnie te brandowe, ale oprócz brandowych jest jeszcze taki rodzaj ankory exact match, czyli to jest dokładnie ta fraza kluczowa, którą pozycjonujemy. Czyli na przykład w, w przypadku SeoPilota to, to będą linki pozycjonujące. Czyli wiadomo, że SeoPilot pierwsze co zrobi, to będzie pozycjonował linki pozycjonujące, więc to jest właśnie takiego typu ankor. E, następnym sposobem to będzie ankor typu nawigacyjny tutaj. Na przykład e, pozycjonowanie stron, kliknij tutaj i tutaj będzie ankorem, będzie aktywnym, więc jeśli kliknąć na tutaj, można od razu na, przejść na stronę docelową, gdzie będzie opis na temat już oferty. I jeszcze jeden z typów ankorów to są mieszane, czyli kombinujemy tutaj exact match ankory plus brandowe. Na przykład SeoPilot oferuje linki pozycjonujące, tak? I w taki sposób właśnie można zróżnicować ankory i też można, mm, mamy w instrukcji pokazane, w jaki sposób zrobić tak, żeby na przykład sam ankor był w tekście okołolinkowym.
dopasowany w jak najlepszy sposób. To wszystko znajdziecie w instrukcjach wideo, a także w klasycznych instrukcjach. Też dołączę te linki do szkolenia. Następnym błędem, które są często popełniane podczas, to jest związane oczywiście z optymalizacją, to jest przesycanie frazami kluczowymi w tekście. Ponieważ my rekomendujemy maksymalnie dwie frazy kluczowe wykorzystać i umieszczać w treści, nie więcej, ale jak widzimy na slajdzie, tutaj jest, jak tutaj widać, jest tego o wiele więcej i to zdarza się dość często, że tutaj nadużycie, nadużycie frazami kluczowymi w tekście jest negatywnie spostrzegane przez wyszukiwarki. Dlatego rekom- rekomendujemy nie więcej niż dwie frazy kluczowe w treści rozmieszczać. Oprócz fraz kluczowych, które nie znajdują się w treści samej strony, warto zwrócić uwagę na treść. Treść musi być przede wszystkim wartościowa, unikalna, ciekawa dla potencjalnych internautów i klientów, więc treść przede wszystkim nie tylko to są, powiedzmy, artykuły, tak? Warto dodawać oczywiście fotografie różne, a oczywiście, żeby były unikalne, tak? Wideo też, au-, autorskie wideo ciekawe na temat branży, którą prowadzimy. Zawsze też my rekomendujemy prowadzić bloga firmowego, ponieważ to jest bardzo przydatne podczas zwiększenia tej ilości fraz, które chcemy pozycjonować, ponieważ zdarza się często tak, że frazy kluczowe, które mm, ch- chcielibyśmy pozycjonować, em, dla takich fraz musimy stworzyć nowy content, tak? Czyli nowe strony, nową treść i, i w związku z tym e, zawsze rekomendujemy, żeby treść na stronie była aktualna, unikalna i interesująca dla potencjalnych klientów czy internautów. Dlatego przechodzimy do następnego slajdu. Mamy dostępną już nową usługę. Dostępna jest w systemie usługa copywritingu. A jeśli pozycjonerzy nie mają talentu, czy też nie mają możliwości bądź czasu napisania swojego autorskiego, wartościowego, mega ciekawego tekstu, kontentu, to już teraz jest możliwość zamówić taki tekst u nas w systemie. Ceny u nas są niskie, jakość jest wysoka tekstów, także można do, zamówić dowolną ilość tekstów na różne tematy. Jeśli chodzi o instrukcję, jak korzystać z danego modułu, ma, mamy ją dostępną w dziale instrukcji na samej górze. Więc żeby zawsze informacje na naszej stronie były aktualne, na stronie pozycjonera, zapraszamy do zamawiania usług copywritingu u nas w systemie SeoPilot. Dlaczego? Ponieważ po pierwsze, zawsze trzeba mieć aktualną treść. Tą treść trzeba zawsze rozwijać, czyli dodawać nowości, jeśli pojawiły się nowe usługi albo nowe towary. Także trzeba robić unikalne opisy do towarów czy usług, które my proponujemy. Także jeśli warto sprawdzić poprzez serwis Copyscape, czy e, artykuły są unikalne na stronie pozycjonera, ponieważ zdarzają się duplikaty i można poprzez e, takiego typu na przykład serwisy sprawdzić unikalność e, kontentu, które posiadamy na swojej stronie, czyli pozycjoner, e, zamawiając u nas w systemie SeoPilot e, teksty, teksty mogą być różne, czy to artykuł sponsorowany, czy opis towaru, czy też do bloga, e, ciekawe teksty z fotografiami, to wszystko można u nas zamówić i e, zamawiając w systemie SeoPilot macie gwarancję, że będzie to tekst w najlepszej cenie, w najlepszej jakości i tekst będzie wartościowy, unikalny, a przede wszystkim będzie pod frazy kluczowe. Teksty pisane przez copywritera SeoPilot będą oczywiście tutaj pod frazy kluczowe, które wybrał pozycjoner. Copywriter będzie je wykorzystywał podczas pisania takiego artykułu. Co najważniejsze, te teksty, czy to będą artykuły, czy opisy, opisy, to będą sprzedażowe teksty, które będą genero-, generować czy zamówienie usług, czy sprzedaże. Dlatego e, jeśli będą pytania na temat copywritingu, zawsze można do nas pisać albo wysłać na support małpa seopilot kropka p l, a także też są zawsze dostępne instrukcje na temat zamówienia usługi copywritingu. Więc dlaczego warto użyć e, na naszej nowej usługi copywritingu w systemie SeoPilot? Ponieważ e, teksty, które będzie pisał nasz copywriter, będą autorskie, unikalne, ciekawe, będą dobierane pod pozycjonowane frazy kluczowe, a przede wszystkim e, cena, i jak, cena odnośnie jakości jest ogólnie teraz najlepsza. Robiliśmy statystyki i ceny u nas są dostępne, także jeśli chodzi o większą ilość zamówień, tutaj też mogą być zniżki. Także e, warto zapytać o indywidualną ofertę, ponieważ w indywidualnej ofercie, jeśli jest duże zamówienie, to mogą być zniżki. Więc dlaczego warto korzystać e, z usług copywriting, copywritingu w systemie SeoPilot? E, ponieważ nasi copywriterzy piszą teksty pod, pod wszystkie, powiedzmy, te parametry, parametry, które pozycjoner pisze do nas. Jeśli potrzebujesz nowych, unikalnych, ciekawych tekstów dla swojego sklepu internetowego, dla blogu, czy też dla fanpage'a w Facebooku, możesz u nas zamówić. Dla większych zamówień indywidualnych mamy zniżki. Te wszystkie szczegółowe informacje na temat usług copywritingu i instrukcje są dostępne na stronie SeoPilota.
Ze swojej strony chciałbym też dodać, że większość pozycjonerów, którzy osiągają wysokie rezultaty i pozycje w organicznych wynikach wyszukiwania, to są przede wszystkim pozycjonerzy, którzy po pierwsze dobierają relevantne frazy kluczowe, dobierają odpowiednie tryby pozycjonowania, dobierają relevantne strony, podstrony docelowe, po czym dokonują optymalizacji, dokonują S E O audytu i także jeśli mają pytania, zawsze do nas piszą albo też oglądają nasze szkolenia w postaci webinarów. Każdy miesiąc jest nowe szkolenie na nowy temat, a także czytają nasze artykuły branżowe w dziale S E O Kurier. Także dziękuję wszystkim za uwagę i przekazuję głos Mirosławowi.
Dziękuję Arsenie, dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że trochę przybliżyliśmy te właśnie najczęściej spotykane błędy, które popełniacie w naszym systemie i to pomoże Wam lepiej pracować, lepiej dodawać i zarządzać projektami. Dziękuję też Państwu za uwagę. Widzę, że byliście bardzo aktywni dzisiaj. Widzę też pytania, które właśnie postaram się na które odpowiedzieć. Pierwszy z nich zadał pan Piotr. Pyta o usługę pozycjonowania. Czy możecie nam, czy możecie mi jakoś pomóc w pozycjonowaniu? Sam przyznaję się, że jakby jestem początkującym. Arsen?
Tak, oczywiście. Tutaj nie widzę problemu, ponieważ większość początkujących pozycjonerów e, zawsze, jeśli ma pytania, to pisze do nas albo dzwoni, też można do nas zadzwonić i otrzymuje od specjalisty krok po kroku, co trzeba zrobić, czyli jaki tryb wybrać, jakie frazy i w formie pisemnej otrzymuje odpowiedź, w jaki sposób to zrobić i nawet e, może podać przykładowe strony docelowe, frazy, dlaczego użyć właśnie e, trybu długi ogon, a nie trybu automatycznego. Także ja tu nie widzę żadnego problemu, ponieważ e, nasz specjalista e, kompleksowo opowiada, daje żywe przykłady, więc już następne kroki ze strony pozycjonera, nawet początkującego, są łatwe do wykonania. Także zawsze prosimy, jeśli nie wiemy, co dokładnie robić, pisać do nas, dzwonić i wtedy nasz specjalista dokładnie z żywymi przykładami wyśle albo drogą mailową, albo przez telefon. Można też krok po kroku dokonać konfiguracji kampanii reklamowej. Także większość oso- osób początkujących w taki sposób rozwiązuje ten problem.
Dziękuję.
Dziękuję.
E, drugie pytanie od pana Jacka. Pisze, że często używa trybu półautomatycznego do pozycjonowania swoich stron i pytanie dotyczy się właśnie tego trybu. Czy można, i pyta się, czy można jakoś kopiować stworzone filtry. Przypomnę może Państwu, e, którzy jeśli nie wiedzą, jak działa tryb półautomatyczny, jest to tryb, w którym pozycjonowanie wygląda tak, że e, każdy pozycjoner może po prostu stworzyć filtry tak zwane, czyli grupy linków o określonych parametrach, które chce się zdobywać dla danego słowa kluczowego, dla danego projektu. E, więc pytanie do Arsena, czy można to jakoś sobie ułatwić pracę, żeby po prostu dla każdego słowa nie, na przykład nie tworzyć tych samych filtrów lub do, do innego projektu, jeśli chce się użyć oczywiście tych samych filtrów.
Tak, oczywiście. Tutaj też nie, nie widzę żadnego problemu, ponieważ można tutaj eksportować, importować filtry zakupu linków w trybie półautomatycznym. Mamy dokładnie opisane w instrukcji, też będzie pod wideo tutaj, pod szkoleniem, że te wszystkie filtry, które zostały wcześniej stworzone, odnośnie innych fraz, które są już uruchomione, można je eksportować do nowych fraz i w taki sposób już nie trzeba tworzyć te filtry, które były wcześniej stworzone i były skuteczne, tak? W związku z czym jest tutaj sens, sens eksportu tych fraz. Także instrukcja na ten temat będzie dostępna pod szkoleniem.
Dziękuję, Arsen.
Dziękuję, Mirosławie.
Dziękuję Państwu. Dzisiaj było to na tyle. Zapraszam oczywiście na kolejne nasze szkolenie, które odbędzie się wkrótce, o czym oczywiście powiadomimy odpowiednio wcześniej. A dzisiaj dziękujemy Państwu i do zobaczenia.